Symonia, czyli korupcja w Kościele. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wyobraźcie sobie sytuację, kiedy dowiadujecie się, że ktoś potrzebuje pomocy i przesyłacie pieniądze czy jakieś dary żywnościowe, a ten, kto miał je przekazać osobom potrzebującym, zamiast je tam dowieść, sprzedał je po drodze komuś innemu, a ci, których chcieliście pomóc, obdarować, ci zostali bez tego daru, bez pomocy. Wyobrażam sobie, jakie uczucia budziłyby się w waszych sercach. Dziś przeczytam wam kolejny fragment Dziejów Apostolskich, co działo się dalej w Samarii. W Samarii, która przyjęła Słowo Boże, głoszone przez Filipa, który uciekał z Jerozolimy i tam się zatrzymał. I ciekawa rzecz, Samarytanie, którzy byli wrogo nastawieni do Żydów, nie przyjęli Jezusa Chrystusa, kiedy Jezus przechodził przez ich krainę, ale przyjęli Ewangelię, którą głosił im Filip, Ewangelię o Królestwie Bożym, Ewangelię o Jezusie Chrystusie. I Filip ich ochrzcił, ale apostołowie, kiedy usłyszeli o tym, przybyli też, aby udzielić im Ducha Świętego, dar Ducha Świętego. Posłuchajcie. Kiedy apostołowie w Jerozolimie dowiedzieli się, że Samaria przyjęła Słowo Boże, wysłali do niej Piotra i Jana, którzy przyszli i modlili się za nich, aby mogli otrzymać Ducha Świętego, bo na żadnego z nich jeszcze nie zstąpił. Byli jedynie ochrzczeni w imię Pana Jezusa. Wtedy więc kładli apostołowie na nich ręce, a oni otrzymywali Ducha Świętego. Kiedy Szymon, chodzi tutaj o tego Szymona, który wcześniej zajmował się czarną magią, a który uwierzył też w Pana Jezusa. Kiedy więc Szymon ujrzał, że apostołowie przez nakładanie rąk udzielają Ducha Świętego, przyniósł im pieniądze. Dajcie mi tę władzę, powiedział, aby każdy, na kogo położę ręce, otrzymał Ducha Świętego. Niech pieniądze twoje przepadną razem z tobą, odpowiedział mu Piotr.
Gdyż sądziłeś, że dar Boży nabyć można za pieniądze. Nie masz żadnego udziału w tym dziele, bo serce twoje nie jest prawe wobec Boga. Odwróć się więc od swego grzechu i proś Pana, a może ci odpuści twój zamiar. Bo widzę, że jesteś żółcią gorzką i wiązką nieprawości. A Szymon odpowiedział: módlcie się za mnie do Pana, aby nie spotkało mnie nic z tego, co powiedzieliście. Kiedy dali świadectwo i odpowiedzieli, opowiedzieli słowo Pańskie, udali się w drogę powrotną do Jerozolimy i głosili Ewangelię w wielu wioskach samarytańskich. Popatrzcie, apostołowie przychodzą, aby udzielić Samarytanom daru Ducha Świętego. To jest tutaj Kościół upatruje początków bierzmowania. I co robią? Najpierw modlą się o to, żeby otrzymali Ducha Świętego, czyli proszą Pana Boga, żeby udzielił im tego daru Ducha Świętego. Bo apostołowie dokładnie wiedzą, że wszystkie łaski, sakramenty spływają z, z miłosierdzia Bożego i są darem. Darem, który trzeba wymodlić, za który nie trzeba płacić. Tymczasem Szymon, świeżo nawrócony, można powiedzieć konwertyta, który myśli po ludzku, myśli tymi kategoriami, którym myśli świat, że pewne rzeczy można kupić, urząd można kupić, można władzę nad czymś kupić i on, który jest człowiekiem zamożnym, przynosi pieniądze i chce, aby on też miał władzę nad Duchem Świętym, aby on mógł udzielać Ducha Świętego komu chce. Szuka po prostu pewnego, wcześniej był, zajmował się czarną magią, czynił różne sztuczki, na tym zarabiał, a teraz chce udzielać Ducha Świętego. Też można sobie tak na marginesie powiedzieć, jak wielkim musiało być takim spektakularnym wydarzeniem to udzielanie Ducha Świętego i jakie wielkie korzyści przynosiło tym, którzy go otrzymywali, skoro on, widząc to, zapragnął tak samo czynić. I patrzcie, z jaką ostrą reakcją spotyka się Piotr. Mówi mu bardzo ostro: niech pieniądze twoje przepadną razem z tobą. I dalej mówi mu, że dopuścił się czynu, który zagraża, który, który jest bardzo nieprawy, proponując korupcję. Drodzy, pamiętamy Ananiasza i Safirę, małżeństwo, które chciało skłamać Duchowi Świętemu, jaka spotkała ich za to kara. Oboje zostali, umarli, po prostu umarli, kiedy skłamali apostołom, że dali wszystkie pieniądze. Tymczasem część z nich schowali. Drodzy, i tutaj święty Piotr mówi, nie, to nie jest strach, to jest po prostu, nie, to nie jest straszenie, to jest bardzo mocna przestroga. Ale widzimy, że ten Szymon jest młody jeszcze w wierze, i, ale też od razu się reflektuje i prosi: módlcie się za, za mnie do Pana, aby nie spotkało mnie nic z tego, co powiedzieliście. Drodzy, jeżeli taki człowiek, który dopiero co jeszcze nie rozumie całej, całego daru wiary chrześcijańskiej i spotyka się z taką reprymendą, to co spotka tych, którzy dziś w Kościele czy to proponują, kup, proponują kupowanie sakramentów, czy <clears throat> łaski Bożej, albo też sprzedają to za pieniądze. Jaka tych czeka kara? Ja wam przeczytam fragment z Ewangelii Świętego Mateusza. Jezus opowiadał kiedyś taką przypowieść. Któż jest tym sługą wiernym i roztropnym, którego Pan ustanowił nad służbą, żeby we właściwej porze rozdzielał jej żywność? Szczęśliwy ów sługa, którego Pan, gdy wróci, zastanie przy tej czynności. Zaprawdę powiadam wam, postawi go nad całym swoim mieniem. Lecz jeśli taki zły sługa powie sobie w sercu, mój Pan się ociąga z powrotem, i zacznie bić swoje, swoje współsługi i będzie jadł i pił z pijakami, to nadejdzie Pan tego sługi w dniu, kiedy się nie spodziewa i o godzinie, której nie zna. Każe surowo go ukarać i wyznaczy mu miejsce z obłudnikami. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Widzicie, jak wielkim, na wielkie niebezpieczeństwo, jaką karę wielką narażają się wszyscy ci, którzy w Kościele próbują handlować sakramentami, posadami, którzy zamiast dbać o swoje, o stado Boże, czyli o, o, o Kościół Boży, zaczynają na tym zarabiać, czy z tego, z tego, z tego żyć rozrzutnie. Drodzy, oczywiście w Kościele jest, są pieniądze i potrzebne są do tego, żeby utrzymać, jak święty Paweł dalej też jeszcze powie, w swoich listach, że nie zawiążesz pyska mucącemu wołowi, że godny jest robotnik swojej zapłaty. My w Kościele też, kiedy przychodzimy, składamy ofiary. Czasami jak przychodzi ktoś i mówi, ile kosztuje msza święta, ile, ile za mszę świętą, nie? No i oczywiście msza święta jest też darem, jest niewymierzalnym, to jest, ona nie ma ceny, bo jest, jest, jest bezcenna. Jeżeli składamy pieniądze, to nie płacąc za ten sakrament, ale jako ofiarę na utrzymanie księdza, czy utrzymanie świątyni, którą, którą trzeba po prostu utrzymać. I tak rozumiejmy to, co składamy w, w Kościele, nie jako zapłatę za jakikolwiek, jakikolwiek sakrament czy łaskę Bożą, ale jako utrzymanie dla księdza. Ja osobiście staram się zawsze brać tę ofiarę dla mnie już po sprawowanych sakramentach, żebym przyjąwszy wcześniej tego, nie uzależniał mojej modlitwy od tego, kto to złożył i ile złożył. Jeden, który nie ma, da mniej. Ten, który ma dużo, da więcej. Jeden ma szczodre serce, któryś ma tego. I potem, ale jakoś tak się składa, że nigdy jakoś ten, który nigdy się jakoś tym, na tym nie, nie zawiodłem. Pan Bóg daje tyle, ile trzeba i dba o swoich, swoje sługi, o szafarzy. Ja też was chcę przestrzec przed tym, żebyście w, swoich, w swojej duchowości, w swoim myśleniu o Bogu nie byli też taki, tak, takimi Szymonami, którzy chcą kupić jakąś łaskę, jakiś dar od Boga za obietnicę. Ja Ci, Panie Boże, zrobię to, a Ty mi zrobi, a Ty mi zrób to. Takie targowanie się z Panem Bogiem. Słuchajcie, Bóg zawsze daje za darmo. Nieraz się przekonałem, że wcale nie trzeba się długo modlić, żeby Pan Bóg wysłuchał. Czasami wystarczy jedno szczere westchnienie i Pan wysłuchuje. Czasami rzeczywiście Pan Bóg potrzebuje tej naszej długiej modlitwy. Dlatego, że ta długa modlitwa, czy jakieś ofiary, czy to będą posty, czy to będą jałmużny, one rozszerzają nasze serce. One bardziej dla nas są potrzebne niż dla, dla Pana Boga. Panu Bogu naprawdę On nie trzeba nic. On jest dobry i miłosierny i daje szczodrze i komu chce. Dlatego życzę Wam i sobie też, żebyśmy przyjęli wielkie dary Boże i modlili się o nie i nie, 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 nie targowali w Kościele, nie, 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 nie wprowadzali do Kościoła mentalności kupieckiej i te, tym bardziej korupcyjnej. Niech Was wszystkich Pan błogosławi. Pan z Wami. Niech Was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.